Twoje zdolności i doświadczenia, ale też o to, co sobą reprezentujesz. W kluczowym momencie stanąłeś w obronie ludzkości. Nie jesteś tylko żołnierzem. Jesteś symbolem. Nie wiem, czy żniwiarze znają pojęcie strachu, ale tobie udało się zabić jednego z nich. Muszą to uszanować.
Jeśli faktycznie stoją za tym żniwiarze, przemyślę sprawę.
Zawiódłbym się, gdybyś uwierzył w moje słowa bez żadnego dowodu. Mój prom dostarczy cię na pochód wolności, ostatnią z napadniętych kolonii. Miranda i Jacob udzielą ci informacji.
Nie, ja im ufam. Przynajmniej ja im ufam. Mam wybór, czego się spodziewasz? Odnajdę dowody.
Znajdę to, czego szukasz i wrócę tu, zanim się zorientujesz.
Miło to słyszeć. Znajdź wszelkie możliwe wskazówki. Kto porywa kolonistów? Czy ma powiązania ze żniwiarzami? Ożywiłem cię. Reszta należy do ciebie.
Punkty drużynowe. O, to będzie dobre. Ak, ok. Właśnie, prawości tu. Co chciałem powiedzieć? No to tak, skok adrenaliny. Załóżmy, poziom drugi wymaga 2 punktów, poziom trzeci 3 punktów i 4. A nie to, że co jeden i tak dalej skaczemy. Tutaj tak samo. A tutaj oczywiście musimy zrobić 1 punkt. Co to jest w ogóle? Mistrzostwo prawości, wytrzymałości, siłę, prędkość i charyzmę. Amunicja dyspozycyjna jakaś, skok adrenaliny. Fajne umiejętności ma jednak. Ale... Nie, damy to. Skok adrenaliny, nie. Amunicję. Przedzielnik. Tamtej jeszcze nie mam. Dobra. Dobra, teraz jeszcze z nim pogadamy.
Człowiek iluzja jest tobą zachwycony. W trakcie tej misji zobaczymy, czy jesteś w stanie spełnić jego oczekiwania.
Nie miałem jeszcze okazji, żeby okazać wdzięczność za to, co zrobił dla mnie projekt Łazarz.
Mam nadzieję, że było warto. Na tej stacji straciliśmy wielu ludzi.
No ja nie chcę być z nią wrogiem.
Musimy współpracować. Twoje podejście w tym nie pomaga.
Mam ogromny szacunek dla twoich zdolności, Shepard. Martwi mnie jednak twoja motywacja. Wierzę w zasady Cerberusa. Czas pokaże, czy twój udział wspomoże naszą sprawę, czy jej zaszkodzi.
Co, dobra, znam misję. Projekt Łazarz. No tam. A co to jest?
Opowiedz mi o sobie.
Martwisz się, czy mam kwalifikacje? Mogę zmiażdżyć mecha biotyką lub odstrzelić mu łeb ze 100 metrów. Co wolisz?
Chodziło mi raczej o twój charakter.
Nie szukam przyjaciela, Shepard. Skoncentrujmy się na misji.
Służyłaś razem z Jacobem w Przymierzu?
Człowiek Iluzja odkrył mój potencjał i zwerbował mnie, kiedy byłam młoda.
Ile miałaś lat?
Dość, żeby wiedzieć, że tego chcę.
Dobra.
Widzę, że rozmowa cię nie interesuje.
Mamy zadanie. Możemy o nim rozmawiać lub je wykonać.
Fajne, co tam jest słońce, czy co to jest?
Dobrze, że człowiek iluzja przekonał cię, żebyś do nas dołączył.
Koloniści mnie oczywiście potrzebują.
Chcę się tylko dowiedzieć, co spotkało tych zaginionych ludzi. Ale Cerberusowi i tak.
Rozumiem. Uważni, komandorze?
Tak.
Jesteś dobrym człowiekiem, choć możesz pracować dla złych ludzi.
Czemu ta końcówka się przycina?
Może. Właśnie tak myślałem, kiedy pracowałem dla Przymierza. Dlatego teraz jestem tutaj.
Dlaczego dołączyłeś do Cerberusa?
Miałem chyba dość tego, że na nic nie miałem wpływu. Wiele działań Przymierza wydawało mi się bez sensu. Sądziłem, że po ataku na Cytadelę wszystko się zmieni. Stara Rada zginęła, nową opanowali ludzie. Ale nic się nie zmieniło. Polityka, biurokracja, te same bzdury, tylko inni przywódcy. W Cerberusie jest inaczej. Kiedy znika kolonia, nie powołujemy zespołu do opracowania planu zdobycia informacji. Tylko je zdobywamy.
Podobno służyłeś w Przymierzu.
W sumie 5 lat. Przerzucali mnie po całej galaktyce. Przez pewien czas byłem nawet kaprem.
Nigdy nie słyszałem o kaprach.
To inicjatywa Przymierza. Wynajmowali niezależnych kapitanów statków i wykorzystywali ich w miejscach poza oficjalną jurysdykcją. Właściwie nie należeli do Przymierza. Gdybyśmy wpadli, mogli się wyprzeć jakichkolwiek powiązań z nami. Teoretycznie mieliśmy być ponad przepisami, wolni od ograniczeń, ale biurokracji i tak było aż nadto. W końcu zrezygnowałem.
Dobrze, do widzenia panu.
To na razie wszystko.
Tak jest.
No też tak powiem. To na razie wszystko, co będzie w tych częściach. No i do zobaczenia w następnych częściach.